Zupełnie nieśmieszna historia. Wczoraj jestem w Ikei. Jedzie ze mną dwóch facetów, dwóch ojców. No i jeden... Ta winda w ogóle w chuj długo jedzie w Ikei. <laughs> Ale mniejsza z tym. Je, je, jedzie dwóch ojców, jeden pyta się drugiego: ty, a twoja córka to który rocznik? Moja? dwa dwa jeden. A, no to moja dwa dwa dwa. Huh. No i jak tam? No nie może sobie znaleźć żadnego faceta. Miała jakiegoś tam przez chwilę, ale nic z tego nie wychodzi i teraz cały czas sama. A drugi mówi, no u mnie to samo. No nie wiem, jaki wniosek z tego. <laughs> Panowie, co się z wami dzieje? <laughs> Dzieciaki. <laughs> Albo dziewczyny. Nie wiem, no. Zacznijcie biegać, jeździć na Erasmusa, <laughs> bo w Łodzi nie ma przyszłości dla młodego pokolenia. <laughs> Do niczego ta historia nie zmierza. <laughs> Ruszcie dupę i idźcie pobiegać. Albo cokolwiek, zróbcie coś. Jedźcie na Erasmusa. <laughs> Na razie.